Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i od razu powiem, nie regulujcie odbiorników, bo tutaj to, co widzicie, to był wynik makijażowego szaleństwa. Dzisiaj się tak pobawiłam makijażem, kolorami i ogólnie tak. Mam nadzieję, że nie odwróci to Waszej uwagi ten dzisiejszy makijaż od dzisiejszego tematu naszego filmu, czyli od Q&A, Waszych pytań i moich odpowiedzi. Wybrałam 10 pytań, które zadaliście przez Instagram, a konkretnie przez Instastory i dzisiaj odpowiem na nie, mam nadzieję, dość sprawnie. No i specjalnie tak wybrałam pytania, aby nie były to takie bardzo poważne, takie wyciskające łzy, bo ja bardzo emocjonalnie podchodzę do takich poważnych pytań. Chociaż wiecie, ja potrafię płakać przy reklamach, więc niczego nie obiecuję. Sami zobaczcie, co się dzisiaj wydarzy. Pierwsze pytanie. Mój smak z dzieciństwa to... I opowiem Wam o takich trzech smakach z mojego dzieciństwa. Pierwszy smak to zdecydowanie mleko od gospodarza. Gospodarz nam przywoził mleko we wtorki i soboty i to mleko miało wyjątkowy smak. Ja takiego mleka od bardzo, bardzo, bardzo dawna nie piłam i trochę tęskno mi za takim prawdziwym, tłustym, ale takim wyjątkowym smakiem mleka. To, co kupujemy w sklepach, nieważne czy to UHT, czy niby świeże mleko, tak już nie pachnie, nie smakuje i to jest zdecydowanie smak mojego dzieciństwa. Drugi smak mojego dzieciństwa to ciasto drożdżowe, które mama piekła zawsze w soboty wieczorem i ten zapach, który unosił się w całym domu. I nieważne, czy mama robiła z rodzynką, z białym serem, czy z jakimiś powidłami. Ciasto zawsze tak pachniało, było tak aromatyczne, ojejku, aż mi ślinka leci, jak wspominam te czasy. I to było wyjątkowe, naprawdę. Ja takiego drożdżowca nigdy już nie jadłam, jak w moim dzieciństwie. Powiem więcej, teraz jak mama robi drożdżowe ciasto, to nie smakuje tak jak kiedyś, bo wtedy było z tym mlekiem, no To było coś wyjątkowego. No i trzeci smak mojego dzieciństwa to kopytka. Moja mama jest mistrzem kopytek i bardzo, bardzo, bardzo lubię kopytka. Ja ogólnie jestem taką dość ziemniaczaną, mączną zwolenniczką. Bardzo lubię placki, naleśniki, kopytka, kluski śląskie. I kopytka moja mama robiła najlepsze, naprawdę. Nawet takie same z odrobinką masełka smakowały wybornie. Takich kopytek już nigdy nie jadłam, jak właśnie wtedy w moim dzieciństwie. Trochę tęskno, a z drugiej strony fajnie, że się ma takie wspomnienia, bo zdaję sobie sprawę, że wiele osób nie ma takich dobrych wspomnień. I ja pomimo tego, że większość wspomnień z mojego dzieciństwa to szpitale, to są takie właśnie rzeczy, które przypominają, jak było fajnie być dzieciakiem. Drugie pytanie. Czy planujesz w 2020 roku jakieś odjazdowe wakacje? Nie planuję jeszcze konkretów, czyli destynacji, terminu. Tak naprawdę są marzenia, ale zanim marzenia zacznę realizować, coś bukować, starać się, kombinować i planować, to muszę na to zarobić, więc początek roku będzie dość intensywny, abym mogła właśnie na te wymarzone, odjechane wakacje pojechać. Ja już Wam mówiłam w postanowieniach na 2020 rok, w zasadzie o takich moich marzeniach na 2020, że chciałabym pojechać do Los Angeles, ale zobaczymy, jak będzie, jaki kierunek świata wybierzemy. Może to nawet nie będzie kierunek świata, tylko po prostu nasze polskie morze. Zobaczymy, bo główny wpływ mają finanse, wiadomo. I myślę, że przemyślimy, na pewno gdzieś pojedziemy, bo mi już wakacje są potrzebne. Takie wiecie, wakacje nie, że siedzieć w domu i odpoczywać, ale potrzebne mi są takie wakacje, wiecie, żeby wyjechać i się zresetować. Tak, marzę o tym. Trzecie pytanie od mojej sąsiadki, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. I wybrałam je dlatego, by opowiedzieć Wam właśnie na temat makijażu. Pytanie brzmi: kochana, ty naprawdę cały dzień wolny w domu chodzisz w makijażu? Ja bym nerwicy dostała. Więc tak, to nie jest tak, że ja jak wstaję, to nakładam makijaż bez względu na to, czy siedzę w domu, czy wychodzę.
Ja generalnie bardzo rzadko nakładam taki pełny makijaż, czyli podkład, korektor, puder, róż, bronzer i tak dalej. Zwykle sobie maluję oczy, bo to lubię bardzo, ale twarz zostawiam wolną, bo uważam, że dobrze jej to zrobi, jak sobie pooddycha. Zwykle sobie jeszcze jakieś maseczki nakładam. Ogólnie chcę, by moja skóra odpoczęła i do tego dążę. Jednak w momencie, kiedy wiem o tym, że nagrywam w danym dniu, no to nakładam makijaż, często robię go razem z Wami i potem rzeczywiście chodzę w nim w ciągu dnia, tam do jakiegoś momentu, zwłaszcza jeżeli wiem o tym, że będę miała jakichś gości, no to już nie zmywam tapety, żeby jakoś tam wyglądać, bo pamiętajmy, że w momencie, kiedy ściągamy makijaż, to jest bardzo często tak, że skóra jest zaczerwieniona. No niestety tak bywa, bo pamiętajmy, że makijaż to jest jednak warstwa, którą nakładamy na naszą skórę, to nie jest nic naturalnego. I jak nie muszę lub nie chcę, no to absolutnie nie chodzę w domu w makijażu. Tu się akurat tak wydarzyło, że w momencie, kiedy Was prosiłam o Wasze pytania, to akurat byłam w pełnym makijażu przez cały dzień, ale tak nie jest codziennie, o nie. Czwarte pytanie. Jak myślisz, czy kiedykolwiek uda Ci się zużyć wszystkie kosmetyki, jakie teraz posiadasz? Z bólem serca mówię, że nie. Jestem tego świadoma, że posiadam dużo więcej niż potrzebuje zwykły śmiertelnik. Dlatego staram się, by te kosmetyki krążyły i szły w świat. Zwłaszcza takie kosmetyki, które jakoś nie zachwycają mnie, w sensie nie są na tyle wyjątkowe dla mnie makijażowo, że muszę je mieć nadal. I to nie oznacza, że ja przekazuję dalej kosmetyki, które są złe albo popsute. Absolutnie nie. Tylko bardziej selekcjonuję, co sobie zostawić, bo szczególnie lubię, a co już mogę oddać, żeby ktoś się cieszył. I takim ktosiem bardzo często była moja siostra, w zasadzie dwie siostry, albo koleżanki. Staram się, by te kosmetyki krążyły, choć tak czy siak wiem o tym, że ich jest za dużo Dlatego staram się nie kupować wszystkiego, co bym chciała. Znaczy, źle to zabrzmiało. Ja kupuję tak naprawdę jakieś 5% tego, co naprawdę bardzo, bardzo chcę. Trochę rzeczy dostaję, nie ukrywam, do testów, ale to już nie są takie ilości jak kiedyś, bo kiedyś, przyznaję, miałam duży problem, można powiedzieć taki trochę zakupoholizm kosmetyczny, bo ja chciałam być zawsze na bieżąco, chciałam spróbować tego, tamtego, a teraz jakoś tak bardziej wybieram, selekcjonuję rzeczy, które naprawdę chcę mieć, no i wtedy je kupuję lub dostaję. Także uważam pod tym kątem. Zdarza się też tak, że odmawiam firmom, które chcą mi wysłać paczkę PR-ową, bo wiem o tym, że ja tego nie zużyję, albo miałam jakąś styczność z tymi produktami i nie byłam zachwycona. Różnie bywa. Staram się mimo wszystko to minimalizować, choć tego i tak jest za dużo. Kolejne pytanie. Ulubiona marka biżuterii to? I tu muszę się przyznać, że ja bardzo mało biżuterii noszę. Głównie dlatego, bo zapominam ją zakładać przed wyjściem. I naprawdę muszę mieć w głowie jakąś konkretną stylizację i wyjąć sobie dzień wcześniej to, co chcę założyć, pamiętać, żeby to założyć, bo rano po prostu w pędzie zapominam i nie myślę o tym absolutnie. Ale jak miałabym wskazać taką markę, którą bardzo, bardzo lubię i jakbym mogła, to bym miała każdą broszkę, bo ja uwielbiam broszki. Ja wiem, jak to brzmi i że się kojarzy z kimś z rządu. No ale cóż, ja też lubię broszki i bardzo lubię broszki z House of April. To są broszki bardzo, bardzo wyjątkowe. Można powiedzieć, że nie ma takiej konkretnej jednej broszki w kilku egzemplarzach. One zawsze się czymś różnią, są wyjątkowe i z tego co pamiętam, to ja posiadam 3 broszki i bardzo, bardzo, bardzo je lubię. Jakbym mogła, to bym miała ich dużo więcej i generalnie mam takie swoje postanowienie, że taką jedną broszkę w roku sobie kupuję albo proszę kogoś bliskiego, jak nie ma pomysłu na prezent, bo to są naprawdę wyjątkowe rzeczy. Do tego rękodzieło, polska marka, Także bardzo, bardzo lubię i polecam Wam. Kolejne pytanie. Jeśli miałabyś możliwość zmiany telefonu komórkowego, to na jaki model byś się zdecydowała i dlaczego? Więc tak, zacznę od tego, że ja teraz mam Samsunga S9 Plus i ja ten telefon już mam prawie 2 lata. Bardzo dobrze mi służy. Powiem szczerze, że fenomenalnie mi służy. Robi genialne zdjęcia przednią, jak i tylną kamerą. Nagrywa pięknie. To jest taki mój przenośny komputer, powiem szczerze, bo ja na telefonie trochę pracuję, trochę gadam do Was, nagrywam. Tak naprawdę z telefonem no nie rozstaję się, chociaż ostatnio robię sobie takie detoksy i na przykład odkładam telefon i idę do sypialni, do salonu i staram się w ogóle nie myśleć nad tym, czy tam ktoś przypadkiem nie pisze, ale wracając do telefonu. I ja z tego telefonu jestem bardzo, bardzo zadowolona. Muszę przyznać, że jestem bardzo Samsungowa. Uwielbiam telefony Samsunga i jakbym miała zmienić telefon, to zdecydowałabym się na Samsunga Note'a 10 Plus. Och, piękny jest i ten rysik. Uwielbiam Samsungi Note'y. Miałam kiedyś jeden i był fenomenalny. I na żaden inny model chyba bym się zdecydowała. No może na te S10, ale wydaje mi się, że jest tak mała różnica między S9 Plus a S10, że nie warto inwestować w kolejny jakby model, ale już Note 10 Plus bardzo mnie korci i kto wie, może tak za rok się zdecyduję, bo dla mnie telefon to, tak jak powiedziałam, nie tylko kontakt ze światem, z Wami, ale też narzędzie do pracy, do YouTubowania, dlatego staram się, by moje telefony sprostały zadaniu i po prostu służyły mi nie tylko prywatnie. Kolejne pytanie. Na jaką metamorfozę wyglądu nigdy byś się nie zdecydowała? Zdecydowanie nie zgoliłabym głowy i pamiętam, jak byłam dzieckiem, brałam taki lek na wzmocnienie kości, to tam w skutkach ubocznych był zapis o możliwości wypadania włosów, Nawet utraty całkowitej włosów i to był jedyny punkt, który mnie tak bardzo przerażał, że ja się cieszyłam, że mam inne skutki uboczne, a nie konkretnie ten jeden, bo nie wyobrażam sobie stracić włosy. Dla mnie to by było bardzo, bardzo ciężkie. Na pewno bym zainwestowała w jakąś perukę, ale sama wewnętrznie czułabym się taka udarta z tej kobiecości. Bardzo, bardzo współczuję tym, którzy tracą włosy z wielu, wielu powodów. Dlatego, no, uczciwie mówiąc, nigdy bym się nie zdecydowała na taką metamorfozę, jaką jest zgolenie włosów. Wiele rzeczy mogłabym zrobić, gdyby to miało jakiś głębszy sens, ale nigdy nie zgoliłabym włosów. Oczywiście nigdy nie mów nigdy, ale no raczej nie. Kolejne pytanie. Jak twoi mężczyźni zareagowali na drewniane muchy? I tutaj muszę powiedzieć tym, którzy nie obserwują mojego Instagrama, a szkoda, poprawcie to, naprawdę warto, bo ja codziennie się udzielam, opowiadam Wam różne rzeczy, pokazuję, jak wygląda mój dzień, także zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. No i właśnie tym, którzy nie wiedzą, kupiłam na święta dwóm panom z mojej rodziny muchę drewnianą i spinki do koszuli i panowie byli zachwyceni. Zresztą jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądały te muchy, to jest zapisana relacja w zakładce święta, świątecznie, bo tam pokazywałam pomysły na prezenty, jakie ja robiłam albo rodzinnie robiliśmy komuś tam i tam właśnie też są muchy. Zobaczcie koniecznie, bo są przepiękne i cieszę się, że panowie są zadowoleni. Kolejne pytanie. Czy chciałabyś opowiedzieć coś więcej o swoim udziale w rozmowach w toku? Nie. Nie chciałabym opowiadać. To był jeden z najgorszych momentów w moim życiu. Generalnie chyba najgorsza decyzja w moim życiu, żeby tam iść. Potem niestety byłam zobowiązana, żeby pójść ponownie. I to też był błąd ogromny, że nie wykombinowałam czegoś, aby tam nie jechać. To, co mogę powiedzieć, to to, że wiele rzeczy było mocno zmanipulowanych, bardzo mocno. I no nie, no powiem szczerze, że nie wiem, gdzie ja miałam mózg, że poszłam tam to jeszcze z własnej woli za pierwszym razem.
No, to był błąd. Teraz już wiem. I nigdy więcej. Powiem Wam szczerze, że jak teraz przychodzi do mnie jakaś propozycja udziału w jakimś programie, śniadaniówce czy cokolwiek, to bardzo, bardzo ważę decyzję, czy iść. Bardzo dokładnie pytam, jakie będą pytania i bardzo mocno podkreślam produkcji, że nie chcę, żeby robili ze mnie sensację jako biedna, niepełnosprawna, a robi to tam, czy to, czy siamto. Jeżeli chcą zrobić materiał o mnie, albo o tym, co robię, albo jakiś temat, który poruszyłam, super, ale nie w taki sposób, jak zwykle media niestety działają. Kolejne pytanie. Najlepszy podkład kryjący to, nie mam go tu ze sobą, ale szczerze Wam polecam z MAC'a Pro Longwear. Ja uważam, że to jest taki podkład, który świetnie kryje, który się trzyma jak beton na skórze. Dla mnie to już jest za ciężki podkład, szczerze Wam powiem. Nie używałam go ho, ho i jeszcze trochę, ale gdybym miała kogoś bardzo bliskiego malować, to bym wybrała albo Golden Rose, ten matowy taki bardzo mocno kryjący podkład, albo właśnie MAC Pro Longwear, bo to jest taki, w sumie to jest bardzo podobna formuła Golden Rose i MAC. Teraz tak sobie uświadomiłam, że w zasadzie one się tak samo zachowują. Są ciężkie, wręcz takie jak pasta. Świetnie wyglądają na skórze, no i utrzymują się wiele, wiele, wiele godzin. Także ja Wam bardzo serdecznie polecam na wyjątkowe okazje, bo to jest podkład, który naprawdę przetrwa może nie wszystko, ale bardzo, bardzo wiele. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. 10 pytań za nami. Bardzo Wam dziękuję za pytania i za dzisiejszą uwagę. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Jeżeli tak jest, to koniecznie zostawcie mi kciuka do góry i obserwujcie Instagram, bo ja tam bardzo często Was pytam właśnie o różne, różne rzeczy i też często proszę o pytania do Q&A, bo to jest bardzo wygodne. Widzę pytania, mogę Wam tutaj łatwo, szybko i przyjemnie odpowiedzieć na nie, czytając je. Także ja jestem bardzo zadowolona z tej opcji i mam nadzieję, że dołączycie do mojego instagramowego świata, bo tam się naprawdę dużo, dużo Dzieje. Pozdrawiam Was bardzo ciepło, a wszystkie osoby, które są nowe na moim kanale, witam serdecznie i również Was pozdrawiam. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku, a żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, wystarczy subskrybować kanał i wcisnąć dzwoneczek, wtedy będzie przychodzić do Was takie powiadomienie o nowym filmie. Przynajmniej tak być powinno. YouTube czasem zawala, ale to już nie nasza wina youtuberów. W każdym razie warto kliknąć, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i do zobaczenia już niedługo. Bądźmy w kontakcie. Pa, pa!